Cześć wam wszystkim, zobaczymy sobie przerażającą historię o tajemniczej kobiecie. Już, go.
Mój kuzyn pracował kiedyś na posterunku policji,
Myślę, że będzie bohaterem.
a ta historia dotyczy przerażającego przeżycia jednego z jego kolegów. Pełniąc służbę pewnej nocy,
Nie rozumiem, dlaczego nie mogą zrobić wszystkim twarzy, tylko głupim, głównym bohaterom. Bez sens.
otrzymał telefon od pracownika stacji benzynowej, że zostali okradzeni,
Jak to kurw? Tak nagle? Przecież stacja benzynowa to jest chyba dwadzieścia cztery siedem H. Nawet długo jest bardzo, na pewno.
a złodziej uciekł na krótko przed tym telefonem.
Jak? A z tym całym gównem na stacjach? Ja pier...
Zapytał pracownika, czy mógłby opisać podejrzanego
Mm. Mm.
i ku jego
Byłem w toalecie.
zaskoczeniu ten powiedział, że osoba ta była w rzeczywistości kobietą, ubrana
Ale kobieta też może kraść, nie?
w białą sukienkę, z,
Samara Morgan. Turu. Nie, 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 nie. Nie, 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 stop. Dobra, już, bo przez przypadek przełączyłem.
z długimi, ciemnymi włosami i była bardzo
Mówiłem, że Samara Morgan.
ładna, powiedział pracownik.
Mhm. Mhm.
Weszła na stację, prosząc o pomoc, bo zgubiła się w środku nocy.
No.
Pracownik poszedł więc do biura szefa i powiedział mu, co się stało. Następnie razem poszli do części sklepowej stacji i wtedy zorientowali się, że tej kobiety już tam nie ma,
Ale otwieranie takiego... Jak to się nazywa?
a z kasy
Y, kasa, y, ten... Y, otwieranie kasy jest bardzo hałaśliwe przecież, więc powinni to usłyszeć raczej.
zniknęły wszystkie banknoty. Ponieważ policjant
Banknoty, kurwa. Dzisiaj się płaci jebaną kartą.
był jedynym dyżurnym mogącym zająć się tą sprawą, od razu osobiście udał się na miejsce zdarzenia. Jadąc w kierunku stacji benzynowej, przejeżdżał przez zaciemniony odcinek autostrady, który był otoczony lasem. Jechał
No i jechał pewnie, nie? Kurna.
Ponurej drogi, gdy zauważył, że z naprzeciwka idzie kobieta w białej sukience,
A Samara Morgan nie pokazuje ryja. No tak.
o ciemnych włosach i wyglądała na ładną. Minął ją rozpędzonym radiowozem, więc zaczął zwalniać, a następnie zawrócił, aby sprawdzić, czy to ta osoba, którą wcześniej opisał mu pracownik stacji.
Dobra, ale tej kobiety wtedy nie będzie, nie? Zobaczymy.
Następnie zjechał z drogi, zatrzymując się obok niej i
Jak on zawrócił na autostradzie? To jest jazda pod prąd. Jak on... Ja pierdolę, no i jedziesz sobie autostradą, jest barierka na środku, nie? Yy, dopiero zjazdami możesz zakręcać, a chłop se zakręcił tak po prostu, jeszcze policję, ja pierdolę.
natychmiast wysiadł z samochodu. Proszę pani, musi pani natychmiast wsiąść do samochodu.
<laughs> Wyobraźcie sobie sytuację, że tak po prostu sobie idziecie i a nagle policja jedzie, jedzie, później zawraca jeszcze na jebanej autostradzie pod prąd jedzie i mówi, że musisz wsiąść do radiowozu. Potraktowałbym to jako zboczenie.
Podczas powrotu na komisariat zadawał jej podstawowe pytania, typu dlaczego ukradła te pieniądze i inne temu podobne. Jednak kobieta, siedząc na tylnym siedzeniu, nie odezwała się ani słowem.
Ja też tak potrafię.
Po prostu patrzyła w jeden punkt przez całą drogę.
A w jaki?
Jej zachowanie było dość dziwne, więc pomyślał, że kobieta może mieć jakieś problemy psychiczne.
Jakie kurwa problemy psychiczne to ty masz, debilu?
Wtedy postanowił, że nie będzie z nią więcej rozmawiał w radiowozie.
Ha, mam ci w dupie, masz problem.
Kiedy dotarli na posterunek, zaczął przesłuchiwać kobietę.
Myślałem, że jest tak ciemno na tym komisariacie.
Wtedy niespodziewanie powiedziała, że zwróci wszystkie pieniądze następnego dnia, jeśli pozwolą jej spędzić noc w posterunkowym areszcie,
No i nie widzę przeszkód.
twierdząc, że nie ma dokąd pójść. On i
Okej.
inny policjant byli zdezorientowani, ale nie mogli nic zrobić, więc w końcu zaakceptowali jej propozycję,
Co w tym złego, że po prostu... Znaczy no trochę to... Dobra, to było trochę dziwne.
pozwalając jej spędzić w celi jedną noc. Jeden z policjantów zadzwonił potem na stację benzynową i poinformował pracownika,
<laughs> Jedz miny. Takie opisujące wszystko i ja pierdolę, co za dzira przyszła na posterunek.
że złapali tę osobę i zwrócą pieniądze jutro.
Następnego dnia kolega kuzyna poszedł do celi po kobietę, którą wczoraj zatrzymał. Gdy tylko stanął przed kratami, został
Opuścił kluczyk, musiał go podnieść, ale wypuścili kobietę, wszystko się dobrze skończyło.
oszołomiony. W celi zobaczył, że twarz mężczyzny, który tam siedział, jest cała
Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Ale przecież ktoś tego musiał pilnować, tak?
pocięta, a jego ciało jest przybite gwoździami do ściany.
A skąd ona wzięła to wszystko? Ale no przecież policjant tego pilnował, no.
Pieniądze pochodzące z kradzieży, których nie widzieli wczoraj, były umieszczone w jego kieszeniach.
To on to ukradł, to jego kara.
Na ścianie obok niego był wymalowany krwią napis: Zwracam dług.
<laughs> Kurwa. <laughs> Pekao Bank Polski.
Co jeszcze bardziej przerażające, to fakt, że kobieta zniknęła.
Się ulotniła.
Policjant natychmiast poszedł do komendanta i poinformował go o całym zajściu. Wtedy cała lokalna policja rozpoczęła przeszukiwanie okolicy, ale nigdzie nie znaleźli już tej
Bardziej martwiłbym się o tego typa.
kobiety. Do dziś wszyscy na posterunku mają traumę po tym zdarzeniu i to właśnie opowiedział mi
Też bym miał, ale kuzyn kłamał. To wszystko było jebane kłamstwem.
mój kuzyn. Zastanawiam się, jak ktoś mógł uciec z celi, unikając
Zastanawiam się, dlaczego ty w to nadal wierzysz.
przy tym nagrania przez kamery. W końcu nigdy nie dowiedzieli się, co się stało tamtej nocy i gdzie teraz jest ta tajemnicza kobieta.
I myślę, że kurwa... Możemy zakończyć odcinek. Tak cringe'owo. Tak bardzo cringe'owo. Do widzenia.